Cześć, witam Cię na kanale Fotografia jest Fajna. Dzisiaj będzie moje zdjęcie, przy którym, przyznam się uczciwie, namęczyłem się dużo. Yy, robiliśmy zdjęcie na jakimś koncercie, to było dokładnie w Pałacu w Jabłonnie. Yy, I mm, już tam zrobionych tych ileś tam zdjęć i tak zacząłem patrzeć, to była wiosna, drzewa, które kwitną przez te framugi okien. Mówię, jej, jakby to zrobić, ale brakowało mi światła. Bo to jest to, że jak się robi zdjęcie z pomieszczenia na zewnątrz, to przeważnie na zewnątrz jest jaśniej. Jaśniej, tam jest więcej słońca. Tak jak w tym wypadku tam nie świeciło słoneczko tak za mocno, było takie słabe słońce. Natomiast, <clears throat> znaczy nie, momentami świeciło, momentami nie świeciło. Ja kombinowałem, jak tu zrobić. Powinienem błysnąć lampą. Ale mówię, błysnąłem lampą, tak nie, nie układa mi się to światło przy tym zdjęciu. Yy, nierównomiernie mi się oświetla ta framuga, by trzeba było postawić dwa światła, oświetlić framugę, żeby ładnie wyszła, oświetlić dopiero, dopiero wyczekać, aż tam to drzewo będzie we właściwym miejscu, ale yy, to tam było kilka okien, tak chodziłem, robiłem, tak patrzyłem się na to, tu zrobiłem zdjęcie na koncercie, tam zrobiłem tu, tu zrobiłem tu, szukając i myśląc, jak to, kurczę, zrobić wreszcie dobrze. I w pewnym momencie wykombinowałem. Ponieważ stwierdziłem, mówię, moment, na czym polega mój problem? No bo najważniejszą rzeczą jest rozwiązanie problemu. Na zbyt dużym różnicy oświetlenia tamtej sceny z tyłu, czyli drzewa, nieba, chmurek i mojej framugi. Czyli rozwiązanie najprostsze, oświetlić framugę. I tak się przeważnie robi. Albo zrobić y, trzy zdjęcia, czyli dwa zdjęcia, czyli zdjęcie na framugę i zdjęcie na, na drzewo. E, a to najlepiej było w takim wypadku robić to ze statywu. <coughs> Ale nie, nie w ten sposób przekombinowałem. Mówię, dobra, no to jak ja jeszcze mogę zrobić? W pewnym momencie zobaczyłem, jak słońce mi tak zaszło. Mówię, o, to jest rozwiązanie. Muszę wybrać kadr, ustawić się tutaj, niby tam robić zdjęcia, tu salę mam dobrze oświetloną i czekać, aż tam po prostu zajdzie słońce. I jak tam zajdzie słońce, to mi się różnice wy, wyrównają tego oświetlenia. I tak to zostało zdjęcie zrobione. To jest tak, że mm, to zdjęcie y, zrobiłem przy tym, jak tam prawie, prawie, prawie nie świeciło słońce, ale miałem niebieskie niebo. I dzięki temu wszystkiemu i później trochę obróbki w komputerze, ale to już naprawdę niedużo, żeby wyciągnąć jeszcze troszeczkę te, te, tą framugę, troszeczkę poprawić tą framugę, ale to już nie, nie było dużo obróbki. Udało mi się to zdjęcie zrobić. Zrobiłem to Canonem czterdzieści D, bo Canon czterdzieści D jest naprawdę the best of the best. Yy, Z obiektywem, ach, ale myszka.
Ale nie mam tu zaznaczonego obiektywu, jakim, jakim to robiłem. Jest przysłona cztery, więc jest bardzo prawdopodobne, że to był mój dwadzieścia cztery sto pięć ze światłem cztery, mój obiektyw, którego używam, bo ma stabilizację i lubię go używać. Przy czasie jedna dwusetna część sekundy, przysłonie osiem, czułość I S O czterysta. Podbijanie czułości w takim wypadku z... To, to na tym muszę zrobić film, o tym, dlaczego należy podnieść czułość przy dużych kontrastach. To jest, poeksperymentuj, że jak masz za duże kontrasty, zaczynasz podbijać czułość, robienia coraz wyższych czułości, to się okazuje, że jakby te kontrasty się zmniejszały. Ja nie, ja nie nagrałem takiego filmu, ponieważ ja potrafię to używać w praktyce, natomiast jak miał, mam to powiedzieć, dlaczego tak się dzieje, to mnie zaraz zakrzyczą, mówią, no co ty gadasz za głupoty, przecież kontrast, jak podbijasz czułość, to ci się tonalność zmniejsza i wszystko ci czarne odpada, białe odpada i w ogóle do dupy to zdjęcie będzie. Ale to jest znowu, yy, robiliśmy kiedyś, o, wiele lat temu ze znajomym reporterem yy, zdjęcia w pełnym słońcu, takie portrety w pełnym słońcu. On mówi, podrzuć, podrzuć czułość do góry, będziesz miał lepiej. Ja wtedy tak patrzyłem. To były czasy, kiedy ja dopiero zaczynałem z cyfrowymi aparatami, podbiłem czułość i stwierdziłem, rzeczywiście jest lepiej. Także podbijanie czułości w celu zredukowania kontrastów, poćwicz to na, na samemu, bo to fotografia jest praktyczna. Fotografia to nie jest teoria, bo teoria jest przydatna, ale praktyka jest ważniejsza. Fotografia jest praktyczna, w związku z tym trzeba praktykować robienie zdjęć. No, praktykować, ćwiczyć robienie zdjęć. Więc życzę Ci ćwiczenia robienia zdjęć po to, żeby uzyskiwać takie jak to zdjęcie, którego jestem... Ono nie jest idealne technicznie. Nie. Ono ma trochę wad. Ale prze, u, u, sztuka przełamania i stworzenia tego zdjęcia dała mi bardzo dużo i naprawdę jestem zadowolony z tego, że udało mi się to zdjęcie wtedy w ten sposób rozwiązać. Czego Tobie też życzę, czyli rozwiązywania problemów fotograficznych. Zapraszam do oglądania innych filmów i do zobaczenia. Cześć.